Siemano, z tej strony mister Klopacz, a oto, no nie pamiętam który, chyba czwarty odcinek z serii Zagrajmy w Margonem. I co w dzisiejszym odcinku będziemy robili? To, co wam obiecałem, czyli quest z żywiołami. Jak widzicie, bardzo szybko uwinąłem się z nabiciem tego dwudziestego drugiego levela. Pisałem biuletyny, że będą w środku tygodnia Happy Wheelsy. A tu widzicie, macie taką niespodziankę, że najpierw jest Margonem. I, happy, I żeby już dokończyć te ogłoszenia parafialne i nie zanudzać was nimi w odcinku, Happy Wheelsy będą w piątek, a w weekend będzie pogrywajka. Tak, inaczej tego nazwać się nie da. Będziemy sobie grali w grę. Nie wiem jeszcze jaką, ale sobie ją nagram. I taka pogrywajka będzie co tydzień w weekend właśnie. To będzie taka gra, no będę sobie po prostu grał w co będę chciał. Nie zawsze będzie ta sama gra, będą różne gry. No. Mogę nawet zdradzić, że chyba mam większą ochotę na nagranie Bad Piggiesów. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to tym bardziej będziecie mieli większą niespodziankę. Dobrze. To tyle z ogłoszeń parafialnych, zaczynamy. Słyszałem, że... kim jesteś. Mówią, że w legendach jest zawsze. Dobra. Dobra, fascynujące, o matko, ależ niesamowite. Tkwi ziarenko prawdy. O, teraz mnie zaczyna interesować. Słyszałem o pewnym pustelniku, który niegdyś był kowalem i pragnął wykonać oręż ulepszony tymi kryształami. Nazywa się on Linard i przebywa gdzieś w rejonie doliny. Sysy, dobra. Słuchajcie. Jest taka rzecz. Są takie cztery żywioły. No wiadomo, żywioł ziemi, żywioł ognia, żywioł powietrza i żywioł wody. No i taki szaleniec chce zdobyć, znaczy on ma zamiar zdobyć tak jakoś kryształy z tych potworów, gdyż każdy z tych żywiołów da mi kryształ. No i będę musiał mu zdobyć te kryształy, a on w zamian ulepszy mi tymi kryształami broń. I otrzymam ulepszoną <laughs> broń. Tak. Okej, no jest, on jest bardzo blisko w Dolinie S S. No, tu jest. A więc słuchajcie. Nie będziemy się tym, powiem wam, co się pozmieniało. No, nabiłem, powiem wam tak, kiedy dzisiaj zaczynałem grać, czekajcie, zaraz sprawdzę, zaczynałem grać, no, dwie godziny temu. Czekaj chwilę. W porządku.
No właśnie, i to jest też tu. Yy, żeby zabić żywioła ziemi, trzeba... Yy, żeby zabić żywioła ziemi, no po prostu można go zabić. Później, żeby zabić żywioła powietrza, to trzeba mieć już zabitego żywioła ziemi i mieć z niego kryształ. Do pokonania żywiołu wody konieczne są kryształy ziemi oraz powietrza. No i do zabicia żywioła ognia trzeba wszystkie inne. Dobra. Zacznijmy od pierwszego żywiołu. To co się pozmieniało? No to tak mówię, w dwie godziny miałem... Tak, wczoraj napisałem biuletyn. No czyli wczoraj... Tak, wczoraj napisałem biuletyn, że już sobie godzina ekspienia i już prawie dwudziesty wbiłem. No i prawda, miałem już praktycznie dwudziesty. I teraz mogę wam powiedzieć, że mam już prawie... I że, że dzisiaj rano zacząłem grać i mam już dwudziesty drugi. Tym bardziej, że no grubo ponad godzinę, nie no, z godzinę spędziłem na staniu na elicie i nic wtedy nie robiłem, tylko się opie... opalałem. Dobra. Jedziemy. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Mamy kryształa ziemi, którego włożymy tu. A no właśnie, co się zmieniło? Mamy już wreszcie kilka sakiewek. I ustaliłem tak, że ta główna to będzie na takie różne rzeczy z questów i takie różne. Ogółem. Ta będzie na miksturki, a ta będzie na strzały. No i będzie gitara. Dużo wydałem na to gówno, za przeproszeniem. To mnie kosztowało chyba ze dwieście ka, a potrzymałem to może na ekwipunku z pół godziny. Tak, tym bardziej, że teraz właśnie mam ten refleksyjny łuk. Dobra. To jedziemy, żeby zabić żywioła powietrza. <laughs> Przy okazji pokupimy trochę miksów. A właśnie, sprawdzę, czy wszystko się dobrze robi. Żywioł powietrza, tak. O właśnie, przy okazji muszę kupić już teraz, żeby nie latać. Żeby ulepszyć sobie broń, będę musiał ją najpierw kupić. Logiczne. Na każdej profesji jest to, no, rzecz jakaś na piętnasty level. W moim przypadku będzie to na piętnasty poziom łuk. Ten. W przypadku maga to jest tam jakaś różdżka na piętnasty level, nie pamiętam już jaka. W przypadku wojownika i paladyna miecz chyba jednoręczny, tak to się zwie. Yy, I w przypadku tancerza też chyba. Chyba też. I w przypadku tropiciela to samo co u mnie.
Yy, Okej. O, quest z Wombatem Andrzejem. Kiedyś się go zrobi. A i pewien kolega mówił, że już go trochę nudzi oglądanie, jak robię cały czas questy, że po prostu poszedł sobie na elitki, na właśnie postać na elicie trochę, żebym trochę poszedł podedać potworki. Dobrze. Nie ma problemu. Następny wtorkowy, poniedziałkowy lub w pierwszej połowie następnego tygodnia odcinek to będzie odcinek z ekspienia, nie zrobienia questu. Dobrze. Takie małe pytanko. Do świąt Bożego Narodzenia zostało jeszcze trochę czasu. Święta Bożego Narodzenia, no to nie będę wam teraz mówił, że będę robił specjal na święta Bożego Narodzenia, nie? No bo to chyba jasne, że zrobię specjal z jakiejś gry. Mm. I grudzień to już będą takie dużo będzie filmów w grudniu, bo jednak będziemy się przygotowywali do świąt, nie? W szkole będzie luzik, także... O matko, gdzie lecę? Także będzie dobrze i mam do was takie pytanie. Jak myślicie? Do świąt zostały jeszcze, no, dwa miesiące ponad. Czy uda mi się do tego czasu zdobyć level? No który? Myślę, że level trzydziesty, no to do końca października spokojnie zdobędę. Czy będę miał level czterdziesty do świąt? Ciekawe, czy w ogóle będę jeszcze grał. To jest pytanie. Dobra, żywioł powietrza. Trzeba go troszkę się pomikstować. I jedziemy z tym koksem. O, czy będzie kolejny? A, mam nowy najwyższy level zabity. Poprzedni to był trzydziesty pierwszy. Mykonid. A no właśnie, powiem wam coś. Robiłem takiego questa, u, wiecie, u tego Torina, co u niego trzeba było zdobyć jakieś tam trofea zwierząt, nie? No i tak se zabiłem se wywerny trochę. No i dobra. No i ostatni potworek z questa mi został. Został, to był bodajże Mykonid. Wchodzę sobie na pewną bardzo fajną stronę, do której link będziecie mieli w opisie. Jest to strona, na której no po prostu macie bardzo dużo informacji o Margonem. No i tak sobie patrzę, patrzę na mapie, gdzie by tego Mykonida zdobyć. Znaczy dednąć, jak najniższy level.
No i patrzę, że jest tam gdzieś dwudziesty dziewiąty i trzydziesty pierwszy. No i idę sobie zabić trzydziestego pierwszego w takim miejscu, gdzie to było bardzo blisko. No niestety przegrałem, ale niedużo mi tam brakło. Mówię, dwudziesty dziewiąty zdobędę, na, wygram z nim na pewno. Idę sobie do tej jaskini. No i tam mamy dwudziesty. Tam miał być ten dwudziesty dziewiąty level mykonid, nie? Wchodzę tam, a tam jest, są dwa trzydzieste pierwsze. Jak się wtedy wkurzyłem, żebyście ludzie wiedzieli. Lepiej nie będę wam o tym mówił. Byłem naprawdę okropnie wkurzony. I teraz, i to jeszcze nie jest koniec historii. Kiedy poszedłem sobie, już tego questa skończyłem, nie, zdobyłem tam trochę lepsze itemy, udało mi się dednąć tego trzydziestego pierwszego, nie? No i idę sobie, żeby zdobyć takiego questa z kamieniami tam szlachetnymi u Barnesa, nie? Idę sobie. No i patrzę, patrzę. I wtedy normalnie myślałem, że zawału dostanę. Mykonid chyba osiemnasty level. Tak się wtedy wkurzyłem niemiłosiernie. Ja wtedy miałem dwudziesty pierwszy. No. Ta, i chyba mówię ci, mówię wam, z godzinę czekałem na zdobycie tych strzał. Aż będę miał odpowiedni łuk, aż będę miał lepszą zbroję, no. Co ja, ja czego ja tu nie poprzychodziłem, żeby zabić tego Mykonida? A tu nagle osiemnasty czy tam któryś level. No poniżej dwudziestego w każdym razie. No, także. Czekajcie, którędy by tu przejść? Tędy. Ha, wiedziałem! O, to są te bandyty, to je trzeba do jakiegoś questa zabić. Jeszcze piesia ich zabić. Tu się czasem respi Heros. Przysięgam. To jest przysięga. Ja przysiąg nie łamię. Na pewno, na sto procent pojawi się kiedyś na moim kanale. Nieważne, czy to będzie właśnie z tego maga gniewu, który jest tak naprawdę łowcą, czy z jakiegoś innego konta. Pojawi się bicie Herosa. Bardzo możliwe, że to się pojawi z maga zawiści, czyli mojego najwyższego levela, bo na nim dosyć często spotykam. Nie tak? Dobra. Na nim dosyć często spotykam tego właśnie osobnika. Jakim jest najniższy level Heros? Mietek. A żeby było ciekawiej, Mietek Żul. Tak. Hu, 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 hu.
Dobrze, a więc słuchajcie. Idziemy teraz już, jak widzicie, dosyć szybko to idzie. Bo mamy już trzy kryształy. Brakuje nam już tylko kryształu ognia. Oj, tam prędko nie dojdziemy. Tam będzie się trzeba przejść przez dużo, dużo poziomów jaskiń. Przy okazji kupimy u mojej koleżanki <laughs> Makatary miksturki. Wiecie. <laughs> Poszedłem spać, nie wiem, o dwudziestej trzeciej. Nie jest to późno. Wstaję o pierwszej. Tak jak to u mnie dwie godziny snu. Jak na ucznia. Bardzo dużo. I teraz jest godzina trzecia nad ranem. No. Trochę <laughs> jestem przymulony, więc mogę trochę ziewać. A i słuchajcie. Serdecznie będę, od teraz będę serdecznie zapraszał wszystkich na czacie, żeby, no, oglądali sobie moje filmy. Gdyż dla mnie to jest bardzo ważne, żeby zdobyć jak największą popularność. Choć ja oczywiście filmów nie nagrywam dlatego, że nie wiem, tylko dlatego, że mam taką ochotę, albo tylko dlatego, że chcę zdobyć popularność. Są dwa czynniki. Jeden, taki no, pięćdziesiąt procent. Po prostu, no, tak jakoś ja to nagrywam dla siebie. Żeby mieć takie coś, że później, o, widzę, że komuś się podobają moje filmiki. Taką mieć satysfakcję po prostu. A drugi powód to jest taki, że nagrywam to z czystej przyjemności. Też pięćdziesiąt procent na to daję. I no, tyle, jeżeli chodzi o dlaczego nagrywam filmiki. Ludzie, ludzie, ludzie! Właśnie coś zauważyłem fajnego. Dzisiaj mnie prześladują trzy liczby. trzy, sześć, dziewięć. Jak założyłem coś tam, miałem trzy, sześć, dziewięć S A. To jest szybkość. A teraz patrzcie, ile mam strzał. trzy, sześć, dziewięć. Nie zwracałbym pewnie na to uwagi, gdyby nie znaczenie tej liczby w Polsce. A znaczenie tej liczby w Polsce jest takie, <laughs> jeżeli, jak wiemy, w Polsce jest dwadzieścia trzy procent V A T. Gdy kupimy coś za złotówkę, za złotówkę płacimy złoty dwadzieścia trzy, bo jest dwadzieścia trzy procent V A T. Znaczy nie przy każdym produkcie, ale przy niektórych. Gdy chcemy kupić coś za dwa, za dwa złote, płacimy dwa czterdzieści sześć. Zaś gdy chcemy kupić coś za trzy złote, płacimy trzy sześćdziesiąt dziewięć.
I to jest właśnie liczba procent V A T mnie prześladuje. La, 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 la. Tak a propos. Co jeszcze będzie w październiku? No do końca... O właśnie, o tym panie mówiłem wcześniej. Co jeszcze będzie w październiku? W październiku nie będzie, no tak będzie według planu. Czyli będą na tygodniu przeważnie dwa odcinki Margonema. Będzie jeden odcinek Happy Wheelsów. Będzie, no jeżeli się będę wyrabiał oczywiście, pogrywajka. No właśnie. I w październiku to będzie tak, no, bez żadnych, bez żadnych ciekawych, tak to powiem, misji. Mój piesio się dobija do mnie. Nie będzie takich, no mówię, za ciekawych misji. Ale zacznie się wszystko już na samym początku listopada. Otóż drugiego listopada będę obchodził urodziny. Co w związku z tym? Na pewno nakręcę specjala. Tak. No i listopad to wiadomo, będzie trochę przerw w szkole, jedenastego listopada i tak dalej. Mm. Ha, ha, ha. jedenastego listopada. I w związku z tym będzie sporo filmików dodatkowych. Na przykład, jeżeli uda mi się nagrać z Androida Angry Bird, Angry Birds, bardzo chętnie nagram. Jeżeli nie, no to trudno, nagram z komputera. I teraz tak, no to w listopadzie już omówiłem, mniej więcej omówiłem listopad. Co będzie w grudniu? O grudniu mogę wam powiedzieć tyle. Jeżeli, tak samo, jeżeli uda mi się ściągnąć Angry Birds, znaczy uda mi się po prostu nagrać Angry Birds, to no tak, bo jak wiecie, Angry Birds, jedna z odmian tej gry to Angry Birds Season. Co za tym idzie? Przewa- tak, tak bynajmniej sądzę, że pojawi się w tym, pojawi się w, no od pierwszego grudnia albo i wcześniej, pojawi się mini kalendarz adwentowy, w którym będzie do przejścia codziennie jeden level.
I właśnie w związku z tym, tak podejrzewam, że będę codziennie robił jeden odcinek z tej gry. Właśnie taki króciutki, tylko z przejściem tego jednego poziomu. I to będzie takie nasze wyzwanie adwentowe. No. To już chyba do, plany do końca tego roku omówiłem. Mam nadzieję, że wytrwałości mi starczy do nagrywania filmów. No. Ten odcinek Margonema już się powoli kończy. Zresztą, co chyba widzicie, już zabiliśmy tyle żywiołów. Mamy cztery kryształy. I zobaczycie, co można otrzymać z tego questa. A jest to, no, nie słabe, nie słabe. Szkoda tylko, że na dwudziesty piąty level. No. Hu, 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 tu, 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 tu. <laughs> Happy, za Happy Wheelsy nagrywanie biorę się od razu po nagraniu tego odcinka, biorę się za Happy Wheelsy. Tak. Co, co dalej? Kolejny odcinek Margonema, jak już mówiłem, to będzie ekspienie. Jeżeli uda mi się do tego czasu, czyli do bodajże... O, Rusek Lapunów. Jeżeli uda mi się do tego dnia nabić bodajże... Który to był level? No tak, dwudziesty piąty. Jeżeli uda mi się nabić dwudziesty piąty level, to zrobimy sobie quest. Znaczy, było i odpukaj, odpukaj. Nie będę żadnych questów robił. To zrobimy sobie odcinek z ekspienia na mulusach. Szczerze, potworki, na których mi się najlepiej expi z całego Margonema. Do osiemdziesiątego drugiego poziomu. Best exp. Mówię wam, to jest po prostu świetnie mi się tam expi. Może nie chodzi o to, że szybko się nabija tak levele, ale ja to po prostu uwielbiam na nich expić. Nie wiem dlaczego, no taki sentyment czuję do tych potworków. Mhm. Um. Tu, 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 tu. Nie, dwudziesty trzeci myślę, że spokojnie nabiję do następnego. dwudziesty piąty nabiję do następnego odcinka. Jak widzicie, mam już dwudziesty drugi poziom. Tym questem pewnie zdobędę dwudziesty trzeci, ale nie jestem pewien. Teraz wam powiem. On tutaj chyba jedenaście... E, jeszcze nie. Jeszcze chyba nie nabije. Ale no wiecie, już będę bliski nabicia dwudziestego trzeciego, to tam... Co to dla mnie będzie przez weekend? Trochę grania, nabicie. Tym bardziej, że teraz będzie dużo questów, nie? Co to będzie dla mnie nabicie tam kilku leveli.
Więc, jak już mówiłem, ten quest powoli się kończy. Idziemy mu odnieść nasze kryształki, a później, no, odbierzemy sobie nagrodę. Zasłużoną. <laughs> Dobrze, ten quest, no nie wiem, jakoś teraz specjalnie to było tylko no, granie, granie i granie, tyle można powiedzieć. Wow, postrach mórz. Ja nie rozumiem, co trzeba być cienkim. Na piętnastym poziomie przegrać z dwudziestym levelem pancernikiem rogatym, który nie jest dobrym potworkiem. Jest przyzwoity. Ale ja go na dwunastym spokojnie wygrywałem z nim. Miecz, łuk, różdżka lub korbacz. Oj, przepraszam!
Popełniłem błąd.
Na tancerza ostrzy nie ma takiej broni jak na paladyna i wojownika. Na tancerza ostrzy jest korbacz. No już zakupiłem łuk. szesnaście ka, siedem ka do levela. Haha. I patrzcie, co mam. Łuk żywiołów. Hmm. dwudziesty piąty level i będzie bek. Dobrze. No to ja się już powoli z wami żegnam, drodzy widzowie. Pójdę sobie tylko, stanę gdzieś w sensownym miejscu. Właśnie, to jest moja zawada. Zwada, czy jak to się tam mówi. Okropnie słabe buty i rękawice. Wiecie co? Ten odcinek jeszcze... ch-, oj, jeszcze chyba tak długo nie trwa. No dwadzieścia pięć minut, no to jest sporo. Nie, czyli jednak kończymy już. Wszystko ma swoje ograniczenia, więc skończymy już tego questa. I ten odcinek. Znaczy quest już jest skończony. Kończymy ten odcinek, dobrze. Sorry, że jestem taki zamulony, ale mówię wam, o której to nagrywam. Bardzo wam dziękuję za to, że jest już te chyba sto trzydzieści parę wyświetleń pod wszystkimi moimi filmami. Zdecydowanie najwięcej jest pod Margonem, więc plan jest dobry. Moja główna seria ma najwięcej wyświetleń. Dobrze. Więc do zobaczenia w Happy Wheelsach i w kolejnych odcinkach Margonem, we wszystkich moich odcinkach. Ja już się z wami żegnam. Mówił dla was mister Klopacz. No i goodbye, appetite.